To coś zapisane jest w naszym D N A. Mają to ci, którzy łączą pokolenia. Ci, którzy przygodę kochają najbardziej. Ci, których pierwszy krok to prawdziwy przełom. Których dotyk wyraża więcej niż tysiąc słów. Którzy zawsze znajdują sposób i nie bojący się być sobą. Twardzi jak skała, barwni jak ptak. Ci, dla których nie ma barier. Kochający bez granic. Ci, którym nie straszny mróz w długiej drodze do domu. Dla których być znaczy tu i teraz. Wytrwale dążący do celu. Którzy mają odwagę bezgranicznie marzyć. Których definiuje pasja. Wytrwali, wybuchowi, spokojni. Potrafiący nieźle odlecieć. Kobiety, mężczyźni. Wszyscy. Bycie wielkim zapisane jest w każdym z nas. Wielkości życzy grupa Blachotrapez.